Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. I dzisiaj mamy obby, ale jesteśmy na, na deskorolce, jak widzicie. No, zobaczymy, czy pewnie nie uda nam się. Ło, tu już trzeba skok! Patrzcie! Ło, hop. No na razie no mi dobrze idzie. Nie wiem, ale w ogóle jak się kręci. Jak lubicie takie odcineczki, no to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Będzie mi bardzo miło. No i jak jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zasubskrybuj. No bo teraz mieliśmy taką chwilową przerwę, jak widzieliście, nie wrzucałem za dużo. No ale już chyba, no, powoli wracam. No, trzeba tu przeskoczyć i teraz. Ło, ło. Dobra, idzie nam... Ej, w ogóle mam już dziesięć procent. Ej, dużo! Dużo już. Jedną dziesiątą mapki przeszłem. Nawet git, mi się podoba. <laughs> No. Na razie to jest takie łatwe. Zobaczymy, co będzie później. I jak chcecie z różnych właśnie takich obby, no to możecie napisać w komentarzu, że na przykład lubicie bardzo takie odcinki i że chcecie tego więcej. No, no to wtedy będzie dla mnie znak. Jejciu, prawie bym spadł. I w ogóle możecie, możecie liczyć, ile razy spadłem. Jak nie będzie... No, no. No i jak dobrze odpowiecie tam w komentarzu, to wam przypnę serduszko. Dobra. Robimy łop. Nie! Prawie żem spadł. Prawie żem spadł. No nie. Na jednej czwartej, no prawie na jednej czwartej mamy pierwsze dopiero spadnięcie. Ej, mega fajnie. W ogóle tu mamy też prędkość pasek. No nie. No i tu się pojawiają pierwsze problemy. Jak widzicie. Ło, wow, ło. No dobra. To jest trzecie spadnięcie. Dobra. No i dobrze, przeszliśmy już to. Ło! Jejciu. Myślałem, że już będzie po mnie. Ej, w ogóle mam jakieś dziewięćdziesiąt monetek. To jest bardzo dobrze. No i już trzydzieści procent za mną. Mam taką nadzieję przynajmniej. Jeszcze jest obby na rolkach. Przeszłem w pierwszą sobie mapę, ale mam drugą, więc jak chcecie na rolkach, to koniecznie no, mówcie tam, piszcie coś. E, jeszcze jest na rowerze, na jakimś pogo. No, no to jest dużo takich, na różnych po prostu. W ogóle mamy prędkość trzydzieści... Nie. Na razie mamy sześćdziesiąt trzy maksymalnie. To jest sześćdziesiąt trzy. Wow! Zagapiłem się. I tyle z tego było. Po prostu. Mamy. Wow. No jak ja mam teraz tam wjechać? No. To też jest pytanie. Pytanie dnia. <laughs> Hit. Nie, nie. Dobra, uff. Jest jednak. Co ja zrobiłem? Co ja żem zrobił? Ja cię. Tutaj normalnego nie umiem przejść. No, co za szybko, to niezdrowo. <laughs> Jezu. Ops. Już myślałem, że znowu padnę. Wiecie, naprawdę. Chodź. Jejciu. Dobrze. No, to mi nic nie dało. czterdzieści dwa. O, przejechałem. Aha, i teraz takie boczne, no. Nie, nie, no to już się przy połowie robi ciężej. Proszę nie spadnij, bo mi się nie będzie chciało tam wjeżdżać. Dobra, udało się. Hmm. W ogóle śmieszne to obby jest. Takie szybkie w ogóle. Bo to z rolkami miałem dwadzieścia pięć minut czas, jak całe przeszłam, a tu już mam cztery trzydzieści połowa mapy. No. Myślałem, że wiecie, nagram odcinek i to będzie taki dłuższy, a to, to jednak będzie taki króciutki, myślę. Jak niczego tutaj nie będę... Dobra, połowa za mną, tak? Połowa, połowa. To jest bardzo dobrze. Przed pięcioma minutami to jest bardzo pięknie. Moim zdaniem. Hops. Hopsa. Dobrze. I już następne mapki, proszę cię. Aha, bo to... Nie, nie wiem, nie, nie wiem, wiecie, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. No i to tak, to ja tu zaraz spadnę. Ej, to było praktycznie, bym to dotknął, naprawdę. To było akurat już cięższe. Ale jakoś zawsze się uda, no nie. Teraz mam... Duża jest ta prędkość, jak na deskorolce. To wiadomo, że to nie są jakieś prawdziwe, no nie, ale... No już, po mnie. No ej. No dobrze. sześćdziesiąt cztery procent mi się podoba, naprawdę.
No i po co było to skakanie? W ogóle tu można jakieś deski wynająć. Nie wynająć, tylko kupić. Jejciu, naprawdę już mi... Hops. Wow! Wow! Ale piękne to było. Dobra, o, okej. Nie wiem, po co ja tu wjeżdżam, jak można normalnie. A nie, nie można normalnie, tak? Nie można. No, nie można. Okej. Czyli znowu, naprawdę znowu. Nie, ja nie chcę. Jedziemy powoli. Okej. Wow. Dobra. Jest super. No nie. Czujecie? No nie, nie, jednak nie będę spamił tymi deskami. Zobaczę sobie to. Super, naprawdę, ja nie mogę... Ej, mam nagrody do odebrania. Odbieram. Hops! Wow, wow! Nie, no te słupy to są... Czy ja tu nie mogę czegoś pominąć? Bo ja nie chcę jednego... O, o. O, okej, okej. Jedno ostatnie, proszę was. Dobra, uff. Udało się. Tu, tu, tu. No i kolejne, tak? Wow, przejechałem przez to normalnie. Patrzcie. Przez to da się... Przez to da się przejeżdżać. No już mnie prawie kule strąciły. No ale ja się tak szybko nie dam. Jeszcze jedna czwarta tego, co zrobiłem. <laughs> No, to nie jest ciężkie. <clears throat> Let's go! Myślę, że w dziesięciu minutach niestety się nie wyrobię, bo mam już osiem minut dziesięć sekund. Chyba jednak to się, mówię, właśnie się nie uda, jakbym chciał. Jedziemy. <clears throat> Na razie jest w miarę proste. Więc nawet, nawet bym powiedział. Już mam tyle tych, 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 tych monetek. Mega dużo. Nie wiem, czy za to coś bym mógł sobie być jakieś deskorolki. No, może. Nie, prawie mnie to strąciło, widzieliście? Wow, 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 stój. Jejciu.
Dobra, dziewięćdziesiąt. A może jednak się zmieścimy, wiecie? <laughs> Jednak odzyskałem nadzieję. Jak się oczywiście nigdzie jednego czegoś nie będę robił, tak wiecie, strasznie długo, to to się uda, naprawdę. <laughs> Przez dziesięć minut. Ło, ale rozpęd. Nie wiem, dlaczego tak rywam. Nie wiem, dobra. Nic, nic się nie dzieje. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć procent i mamy pół minuty na to, by to zrobić. Czy to się uda? Proszę Państwa, no niestety chyba nie. <laughs> Ja już tam widzę metę, wiecie. Ale nie ma szans, że to zrobię. No mamy dwadzieścia, a może? Nie, jednak to zrobię. I ostatnie dziesięć sekund. Odblokowałeś świat drugi. Czy chcesz teleportować się? No, teleportujmy się. Czyli w dziesięć minut tak naprawdę udało nam się przejść pierwszą mapę. E, nie wiem, czy dalej to nagrywać. Czekajcie, bo ktoś tu we mnie... Nie wiem, czy dalsza mapa. Może zobaczymy te deski. Bo powiedziałem... Ej, mamy takie, patrzcie. Mo-, moc skoku, przyspieszenie. Maksymalna... No taka za... A ile mamy? Możemy kupić nawet taką sobie. Znaczy ta mi się nie podoba. Choć ma rozpęd bardzo ładny. A jaka jest najlepsza tutaj deskorolka? Znaczy nie, nie za Robuxy, no nie? Eee, o ta. dziewięćdziesiąt. To tyle co za Robuxy. No. Fajna gierka, myślę. No to to jest po prostu... A to wiecie co, od razu kupię sobie lepszy. Dajmy no, dajmy to no. Co mam powiedzieć? Nagrodę, a nagrodę jeszcze mogę. No od razu mi się lepiej jeździ. O. No i oczywiście to by było wszystko na ten odcinek. Koniecznie subskrybujcie ten kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!